Maria Teresa Jabłonowska urodziła się w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku w miejscowości Mizocz na Wołyniu. Po rozstaniu rodziców wraz z matką przeprowadziła się do pobliskiego Zdołbunowa. Tu przeżyła całą wojnę.
Staraliśmy się żyć normalnie. Mimo tych wszystkich strasznych rzeczy, które się działy naokoło, starali się żyć normalnie. To znaczy, że jeżeli były jakieś święta, to się urządzało te święta. Jak były imieniny, to się urządzało imieniny. Nie było cukierków dla dzieci. W związku z tym panie robiły najrozmaitsze suszone owoce i z tych suszonych owoców właśnie były wytwarzane najrozmaitsze, fantastyczne historie. Między innymi właśnie były śliwki, które były przedtem gotowane w syropie. Potem były gotowane również w syropie orzechy.
W czterdziestym piątym roku pani Maria i jej matka zostały przesiedlone do Olsztyna. Widok, jaki zastały po przyjeździe do miasta, był przygnębiający.
Zobaczyliśmy część ulic spalonych, niesamowity brud, walające się jakieś kartki po ulicach. W tych pierwszych miesiącach, maj, czerwiec, to był straszny głód. I na placu Orła Białego, tak to nazwę, był taki prowizoryczny ryneczek. I na tym ryneczku spotkałam osobę, która miała piękną paterę kryształową, ale naprawdę ślicznie rżniętą. I zapytałam się ją, za ile ona chce tą paterę sprzedać. I ta pani mi powiedziała, że za jajko.
Pani Maria nie bez emocji wspomina relacje między przesiedleńcami a mieszkańcami Olsztyna.
Myśmy dla nich byli wrogami, oni dla nas byli wrogami. Myśmy ich wszystkich nazywali Niemcami. Żadnych Mazurów nie było, żadnych Warmiaków nie było. Tylko byli wszyscy Niemcy.
Oni nas chyba też najeźdźcami uważali.
Maria Jabłonowska jako dziecko często chorowała. Ze względu na konieczność leczenia w innych miastach wielokrotnie zmieniała szkołę. Mimo to ukończyła studia na Wydziale Mleczarskim Akademii Rolniczo-Technicznej w Olsztynie. Pani Maria zmarła w dwa tysiące dziewiętnastym roku.